Witam Państwa ponownie. Ostatnie dni II wojny światowej okazały się tragiczne dla młodej wówczas bohaterki naszej dzisiejszej historii. Jej rodzina została rozproszona, a ona sama pogrążyła się w poczuciu beznadziei i strachu, który odebrał jej ochotę do życia. I nawet kiedy udało jej się jakoś z tego wyjść, nadal czuła wielką wewnętrzną pustkę i tęsknotę za czymś, czego nie potrafiła nazwać, dopóki jej serce, umysł i życie nie zostały wyzwolone.
Johann! Johann, Ruscy tu będą zaraz! W radio mówili, że wszyscy Niemcy mają jak najszybciej uciekać na zachód.
Będą się mścili na wszystkim, co na ich drodze. Wszystko pójdzie z dymem, nawet taka biedna wioska jak nasza.
I co my zrobimy?
No jak to co? Musimy uciekać. Trzeba było to zrobić już miesiąc temu, ale człowiek się łudził.
Johann, ale tu jest nasz dom. Cała nasza rodzina, wszystko, na co pracowaliśmy całe życie.
Komuniści i tak nam to wszystko zabiorą.
A gdzie mielibyśmy pójść? Nikogo w Niemczech nie znamy.
Po prostu będziemy szli, aż znajdziemy bezpieczne miejsce.
Johann, zamarzniemy gdzieś na śmierć.
Musisz być dzielna, Berta. Dzieci muszą widzieć, że jesteśmy pewni tego, co robimy, żeby się nie bały. Zacznij się w końcu pakować. Bierz tylko to, co najważniejsze. Jedzenie, ubrania i koce. Ja przygotuję konia i wóz do drogi.
Mamy wszystko zostawić? Jak daleko mamy do granicy?
Nie wiem. Nigdy tam jeszcze nie byłem.
Tato, coraz głośniej strzelają, muszą być coraz bliżej.
Dlatego musimy iść szybciej. To Ruscy są tuż za nami.
Co z nami będzie, tato?
Za późno. Już nas otoczyli. Musimy robić to, co nam każą. Pamiętajcie. Nawet na nich nie patrzcie. Nie możemy ich niczym sprowokować.
Rodzina uciekająca przed Armią Czerwoną to byli Niemcy, których przodkowie od 150 lat żyli w Polsce. Tworzyli zamkniętą społeczność, zwartą grupę gospodarzy rolnych, którzy mówili wyłącznie po niemiecku i rzadko zawierali małżeństwa z Polakami. Oto opowieść o ich losach i o wyzwoleniu małej dziewczynki. Prawdziwa historia Almy Gerstenkorn już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłam się 17 marca 1932 roku w zachodniej Polsce, jako piąta córka w rodzinie. Później przyszedł na świat mój jedyny młodszy braciszek. Najstarsza siostra w wieku 11 lat zginęła w wypadku, kiedy młockarnia wciągnęła jej sukienkę. Po tym wypadku ojciec przez długi czas nie mógł dojść do siebie. Wpadł w przygnębienie, cierpiał na depresję. Chodziliśmy do kościoła, ale tata o sprawach duchowych nigdy z nami nie rozmawiał. Tym zajmowała się babcia.
A teraz przeczytamy fragment o dobroci Boga. Skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan, błogosławiony człowiek, który u niego szuka schronienia.
Pierwszych 12 lat mojego życia minęło całkiem zwyczajnie. Miałam wielu przyjaciół, lubiłam szkołę, zwłaszcza lekcje sztuki i kaligrafii. Wojna na początku wcale nas nie dotknęła. Tylko wujek Johann, który odmówił służby w Wehrmachcie, przez 2 lata musiał się ukrywać. A potem, kiedy armia sowiecka docierała już do naszej wioski, rodzice postanowili uciekać do Niemiec. 2 godziny po tym, jak opuściliśmy dom, otoczyły nas czołgi i Rosjanie kazali nam wracać. Kiedy dotarliśmy na miejsce, nasz dom był pełen żołnierzy, a wokół leżało wiele martwych ciał.
Och, Johann, to jest straszne. Wszędzie pełno trupów.
Dziękować Bogu, że chociaż my żyjemy. Zatrzymamy się w stodole. Do domu nie ma co się pchać między tych żołnierzy.
A co z naszymi rzeczami?
Berta, nie ma już naszych rzeczy. Teraz wszystko jest ich.
Ale jak oni mogą tak wszystko nam zabrać?
Lepiej ich o to nie pytaj. Do salonu nanieśli słomy, żeby mieć na czym spać.
Dlaczego oni mierzą do nas z karabinów?
Chcą, żebyśmy im oddali pieniądze i biżuterię.
Ale ja nie mam żadnej biżuterii.
Zejdź z wozu, Berta, chcą go przeszukać. Dziewczynki, idźcie do stodoły i ukryjcie się tam. Nie muszę mówić, do czego oni są zdolni.
Wojna na świecie już prawie się kończyła, ale dla nas to był dopiero jej początek. Babcia dostała pozwolenie, żeby zamieszkać u cioci Marty, ponieważ obie były stare i traktowane jako bezużyteczne. A my żyliśmy w ciągłym strachu, bo dla sowieckich żołnierzy życie nie miało żadnej wartości i robili co chcieli. Jedna z moich sióstr o mało nie została zgwałcona. Na szczęście napastnik zbyt był pijany i udało jej się uciec. Dni mijały, a nasza sytuacja wciąż była równie beznadziejna. Wydawało nam się, że gorzej już być nie może, ale myliliśmy się.
Co się dzieje? Johann, co oni mówią?
Że wszystkich mężczyzn poniżej 60 wywożą na Syberię. Do pracy w kopalniach.
Na Syberię!
O Boże.
Johann! Nie!
To straszne. Co się z wami stanie, jak nas wszystkich wywiozą?
Dlaczego oni nam to robią?
Postaraj się być silna, Berta.
Kocham cię, a nie chcę cię stracić!
Ja też nie chcę cię stracić. Opiekuj się naszymi dziećmi.
Johann!
Najpierw zabrali mojego wujka, męża cioci Marty. Ostatnią noc spędził na modlitwie, a rano powiedział, że jest gotów przyjąć cokolwiek przyniesie przyszłość. Kiedy zabrali mojego ojca, wszyscy strasznie płakaliśmy. Zaraz potem zostaliśmy rozdzieleni. Każde z nas mieszkało i pracowało w innym gospodarstwie. Tylko mama i mój młodszy braciszek Hans byli razem. Ja przez cały dzień pracowałam w polu, a w nocy spałam w stajni razem ze zwierzętami. Strasznie się bałam. Co wieczór przed snem odmawiałam modlitwę, której nauczyła nas babcia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje i nie wódź nas na pokuszenie, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki. Amen. I proszę Cię, Boże, proszę Cię, żeby mój tata wrócił do domu. Wszyscy mieliśmy świerzb, który rozszerzał się po całym ciele i powodował infekcje oraz wszy. Było ich mnóstwo, w ubraniach i we włosach. Z powodu bardzo ubogiej diety cierpieliśmy też na czyraki. Ale najgorsza ze wszystkiego była samotność. Tak strasznie tęskniłam za moją rodziną. Wiadomości przekazywaliśmy sobie przez rolników, którzy byli wyznaczani do różnych prac w różnych gospodarstwach w okolicy. Przynajmniej to było dla nas jakąś pociechą. Kiedy skończyłam 14 lat, pozwolono mamie mnie odwiedzić.
Pozbyłaś się w końcu tego świerzbu, Alma?
Tak, ciocia Marta dała mi taką maść, którą dostała od swojej polskiej koleżanki.
Mhm.
Ale ciągle mam wszy.
Wzięłam ze sobą nożyczki, żeby obciąć ci włosy. Łatwiej się ich pozbędziesz. Usiądź, o, tu, na tym pieńku.
A jak tam Hans? A moje siostry?
Ach, bardzo się o nie martwię. Od żadnej nie miałam wiadomości już od 3 miesięcy. Mam nadzieję, że nic im się nie stało. A Hans tęskni za tatą, jak my wszyscy.
Ciągle się modlę, żeby wrócił do domu i żeby nas przenieśli do jednego gospodarza, żebyśmy byli razem całą rodziną. Ale Bóg chyba mnie nie słyszy.
Wiem, że jest ci ciężko, Alma, ale nie możesz się poddać.
Którejś nocy nie wytrzymałam i uciekłam na farmę, gdzie pracowała moja siostra. Następnego dnia złapali mnie i przyprowadzili z powrotem. Od tego czasu przestałam się modlić o konkretne sprawy. Nie zależało mi, czy będę żyła, czy umrę, ale nadal odmawiałam modlitwę, której uczyła mnie babcia. W 1949, po 4 latach rozdzielenia rodziny, zebrano nas wszystkich razem i poprowadzono na stację kolejową.
Nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. Znowu jesteśmy razem.
Mamo, jak to zrobiłaś?
To nie ja, to politycy. Podpisali umowę o repatriacji. Wszystkich Niemców przesiedlają do kraju. Zapytali mnie, ile mam dzieci, spisali wasze imiona i wiek, a potem odszukali i sprowadzili tutaj.
Jak to dobrze, że w końcu wyjeżdżamy z tego okropnego kraju.
No, nie licz na zbyt wiele. Jedziemy do innego państwa komunistycznego.
Gdyby tylko tata jechał z nami, a może on już tam jest?
Nie. Dzieci, posłuchajcie. Jednemu z naszych sąsiadów z wioski udało się wrócić z Syberii i powiedział, że ojciec zmarł już 4 miesiące po przyjeździe.
O nie, mamo, nie!
Cicho, Alma.
On wiedział, że już nie wróci, on to wiedział. Zawieźli nas pociągiem do wschodnich Niemiec, a potem stłoczyli w kilka rodzin w jednym mieszkaniu. Mieliśmy jeden pokój i wspólną łazienkę. Straciłam 4 lata szkoły, więc w wieku 17 lat poszłam do 7 klasy. Ciężko było się uczyć z tak znacznie młodszymi ode mnie. Moje starsze siostry szukały pracy, bo jedzenia ciągle brakowało, mimo że mieliśmy kartki żywnościowe. Latem zbieraliśmy jagody, a po żniwach kłosy na ściernisku.
Pół dnia stałam w kolejce i dostałam jakieś kości na zupę.
To wcale nie powodzi nam się lepiej niż w Polsce.
Ale jesteśmy razem.
No, z wyjątkiem Olgi. Dobrze zrobiła, że pojechała do cioci Marty na zachód i już nie wróciła.
Lidia dostała zgodę, żeby pojechać na ślub Olgi. Ona też nie wróci.
Ach, nie mogę się doczekać, żeby też wyjechać, mamo. Tu nie ma przyszłości. Komunizm jest okropny.
Cicho, uważaj, gdzie to mówisz.
Pamiętasz ten obrazek, który babcia miała na drzwiach swojej szafy?
Tak, pokazywał szeroką drogę, która wiedzie na zatracenie.
No? Do łatwego i przyjemnego życia. I wielu ludzi idzie tą drogą. A dalej była wąska, kręta dróżka, która prowadzi do życia wiecznego. I tą drogą szło niewielu. Ja zawsze chciałam się na niej znaleźć.
Myślę, że na niej jesteś, Alma.
Chyba jednak nie. I wiem, że tutaj nigdy jej nie znajdę. Przecież oni nawet nie wierzą w Boga. Jakoś dobrnęłam do końca szkoły i dostałam pracę w sklepie z dziełami sztuki, gdzie nauczyłam się kaligrafii. Ale miałam już wtedy 20 lat. Dwie moje siostry były już w zachodnich Niemczech, a mnie ktoś poradził, żebym pojechała do Berlina Wschodniego i też spróbowała ucieczki. Więc w 1952 roku, zanim jeszcze został zbudowany mur berliński, wsiadłam do tramwaju jadącego do zachodniej części miasta. Na granicy motorniczy zawołał: wszyscy pasażerowie wysiadają. Udawałam, że nie usłyszałam i stałam wpatrzona w okno. Serce waliło mi ze strachu.
Ku mojemu zdziwieniu tramwaj ruszył i pojechał dalej, a mnie nikt nie zatrzymał. Wysiadłam na pierwszym przystanku w Berlinie Zachodnim. Na początku pracowałam jako sprzątaczka na dworcu kolejowym, a kilka tygodni później przeniosłam się do dzielnicy, w której mieszkała moja siostra i dzięki jej pomocy dostałam pracę w aptece. W każdy weekend jeździłyśmy na rowerach do naszej siostry Olgi, która była już mężatką. Potem Lidia się zaręczyła i w ten sposób poznałam Freda, brata jej narzeczonego.
W Polsce musiało być strasznie.
O tak, myślałam, że już nigdy się stamtąd nie wydostaniemy.
Tak, komunizm jest okropny. Nam udało się wyjechać rok po tym, jak przejęli władzę.
Nie chcę do tego wracać nawet w myślach.
Myślałaś kiedyś, żeby wyjechać do Ameryki?
Do Ameryki? Nie, nie myślałam. To cud, że znalazłam się tutaj.
A ja chciałbym tam pojechać. To ogromny kraj i mnóstwo możliwości, żeby rozpocząć nowe życie. Mają wolność i nikt ich nie prześladuje.
Nie mogłabym żyć tak daleko od mojej rodziny. Przez 4,5 roku byliśmy rozdzieleni.
Tak, rodzina jest bardzo ważna. <laughs> Co prawda komuniści tak nie uważają, ale Bóg wie lepiej.
W 1955 roku wyszłam za Freda. On pracował w piekarni, a ja sprzątałam u ludzi. Gnieździliśmy się w jednym pokoju, ponieważ uchodźców z NRD było w Berlinie Zachodnim znacznie więcej niż mieszkań. Nie czułam się tam u siebie, więc nie protestowałam, kiedy Fred wypełnił dokumenty emigracyjne do Ameryki. W czasie, kiedy czekaliśmy, aż znajdzie się poręczyciel, który zagwarantuje nam utrzymanie w Stanach, urodziła się nasza córeczka Ingrid. Krótko potem Fred wrócił do domu z dobrą wiadomością.
Alma, poręczyli za nas. Możemy jechać do Stanów.
Kto?
Nasz kościół. Dzisiaj dostałem zawiadomienie. Mają tam dla mnie pracę w piekarni. Mogę zaczynać choćby jutro.
A gdzie będziemy mieszkali?
W Joliet, Illinois. Joliet, Illinois.
Do Joliet przybyliśmy w czerwcu 1956 roku. Na początku zatrzymaliśmy się u pewnej wdowy z kościoła. Pastor mówił trochę po niemiecku, więc zabierał mnie na zakupy. Fred już następnego dnia po naszym przyjeździe poszedł do pracy, a ja zostałam sama z córką. Tylko wieczory spędzaliśmy razem. Kiedy znaleźliśmy skromne mieszkanko w suterenach, kościół ponownie nam pomógł.
Skąd się to wszystko wzięło?
Pastor zorganizował w kościele zbiórkę pieniędzy dla nas, a potem pojechał ze mną do sklepu. Pomógł mi wybrać i za wszystko zapłacił, żebyśmy mogli się jakoś urządzić w nowym mieszkaniu.
No nie, oni są niesamowici.
No, prawda?
Pastor mi powiedział, że zbierają też dla nas konserwy.
Ci Amerykanie są tacy życzliwi i hojni.
Muszę poprawić mój angielski, Fred.
Ja też. Poznałaś już kogoś z sąsiadów?
A, tylko właścicielkę. Opowiedziała mi o kobiecie, która tu mieszka i jest sparaliżowana. Pytała, czy chciałabym przygotowywać posiłki dla niej.
I co? Zgodziłaś się?
Tak. <laughs> Zawsze to parę groszy. No i będę miała okazję uczyć się angielskiego.
Podoba ci się tu, Alma?
Tu?
Tu, w Ameryce. Podoba ci się?
Tak, tak, lubić Ameryka.
Jesteś chrześcijanką.
Chrześcijanką. Tak, ja chrześcijanka.
A słuchasz programów chrześcijańskich w radiu?
Radio...
Radio. No wiesz, telewizja, radio.
A tak, telewizja.
Nie, nie telewizja. To.
Ach, tak, radio.
Radio. Jest parę stacji, które nadają muzykę chrześcijańską, a nawet kazania. Chcesz posłuchać?
Tak. Mimo że nie wszystko rozumiałam, zaczęłam słuchać tych programów. Pomagało mi to w nauce angielskiego. Rok później kupiliśmy nasz pierwszy dom. Stary, zniszczony, wymagający poważnego remontu. Nie było nas stać na wynajęcie firmy, więc mimo że nie mieliśmy o tym bladego pojęcia, wszystko robiliśmy sami.
Masz już?
Prawie, zaraz ci go podam. Ucięłam tak, jak mi mówiłeś, proszę.
Zobaczymy. Miał wejść tu, pod dach.
No.
No i nie pasuje. Za długi. No źle go przycięłaś. Tylko uważaj.
No uważam, staram się robić dokładnie tak, jak mi mówisz.
No.
No w porządku, spróbuj teraz.
Teraz jest za krótki. Czy ty niczego nie możesz zrobić porządnie?
No to sam sobie zrób! Co się ze mną działo? W porównaniu do tego, co przeżyłam w Polsce, a potem w Niemczech, teraz miałam wszystko, czego trzeba do szczęścia. Wolność, własny dom, kochającego, pracowitego męża, udaną rodzinę. A jednak wcale nie czułam się wolna. W tym czasie urodziłam dwóch synów bliźniaków, Ralfa i Petera. Mój mąż był w niebo wzięty, a ja przytłoczona obowiązkami. Ale spoza zabiegania ciągle wyzierało poczucie pustki. Jak tylko opanowałam sytuację w domu, bardziej zaangażowałam się w kościele. A niedługo potem musiałam poddać się poważnej operacji i to mnie zmusiło, by głębiej zastanowić się nad swoim życiem i Nad śmiercią. Byłam pełna lęku. W czasie rekonwalescencji spędzałam wiele godzin słuchając chrześcijańskiego radia, co jeszcze wzmogło tlące się we mnie poczucie, że muszę zmienić coś w swoim życiu. Pewnego ranka, kiedy dzieci poszły do szkoły, słuchałam kaznodziei.
Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Oznacza to, że otrzymujesz zbawienie nie dlatego, że na nie zasługujesz. Na zbawienie nikt nie jest w stanie sobie zasłużyć. Jest ono darem Bożej łaski. A łaska to Boża przychylność, Boża miłość. Na koniec musimy przyjąć Boży dar zbawienia. Nie wystarczy wiedzieć o Jezusie. Trzeba zaprosić Go do swojego serca i życia. Niektórzy z was wiedzą o Nim wszystko, ale nigdy nie poprosiliście Go, by stał się waszym osobistym Zbawicielem.
Te słowa były dla mnie jak uderzenie błyskawicy. Nagle zdałam sobie sprawę, dlaczego nigdy nie miałam pokoju. Zrozumiałam, że moje grzechy są wynikiem upadłej natury, z jaką się urodziłam, a której nie jestem w stanie zmienić. By to osiągnąć, potrzebny mi jest Jezus. Zastanawiałam się, co powiedziałby Fred, gdybym to zrobiła. Ale pragnienie wolności, które nosiłam w sobie przez całe życie, było tak silne, że przestałam się tym przejmować. To była sprawa między mną a Bogiem. Panie Jezu, wejdź do mojego serca i pomóż mi żyć dla Ciebie. Przebacz mi moje grzechy, te, o których wiem i te, których sobie nie uświadamiam. Po raz pierwszy w życiu poczułam prawdziwy spokój i absolutną wolność. Byłam tak uniesiona radością, że nie mogłam ani spać, ani doczekać się rana.
Coś ty dzisiaj taka promienna, Alma. Dawno cię takiej nie widziałem.
Już nigdy nie będę taka jak przedtem, Fred. Nie pamiętasz? Obudziłam cię w nocy i mówiłam, że Bóg zmienił moje życie.
Aha, coś pamiętam, ale właściwie co to niby znaczy?
Wczoraj modliłam się. Wyznałam moje grzechy i poprosiłam Jezusa, żeby wszedł do mojego serca. I wiesz co? Nigdy w życiu nie czułam czegoś tak wspaniałego. Taki niesamowity spokój.
No, to cieszę się.
Od tej mojej operacji dużo myślałam o życiu. Jaki ma sens? Co się w nim naprawdę liczy? I słuchałam w radiu opowiadań ludzi, których życie nabrało znaczenia. Każdy z nich mówił o tym, że poznał Jezusa osobiście. Fred, nie możesz usłyszeć Jego głosu, jeśli On w tobie nie żyje. Ty też powinieneś zaprosić Go do swojego serca.
Alma, ja jestem chrześcijaninem. Chodzę na nabożeństwa, udzielam się w kościele.
Fred, to są rytuały, od których nikt nie staje się chrześcijaninem. Do tego trzeba na nowo się narodzić.
Odkąd Jezus wszedł do mojego serca, zupełnie się zmieniłam i nigdy już nie byłam taka jak wcześniej. Czułam, że Bóg mnie kocha i że przebaczył mi wszystkie moje grzechy. A potem zaczął mnie oczyszczać, pokazując mi rzeczy we mnie, nad którymi musiałam popracować. To było bolesne, ale warto było być mu posłuszną.
List z Niemiec od twojej matki?
Nie, to od właścicielki galerii, w której pracowałam. Miała taki piękny obrus, strasznie mi się podobał, ale był drogi i nie miałam tyle pieniędzy. Więc no, wzięłam go sobie. Myślałam, że zapłacę później.
Ale tego nie zrobiłaś.
No wiesz, minęło trochę czasu, mnie ciągle nie było stać na ten obrus, a wstydziłam się przyznać do tego, co zrobiłam. Aż w końcu udało mi się wymazać to z pamięci. Ale Bóg stale mi o tym przypominał. Nie dał mi spokoju, póki do niej nie napisałam. Popatrz, napisała do mnie piękny list, dziękując mi za szczerość.
Posłałaś jej pieniądze?
Tak, tak.
Brawo.
Boże drogi są piękne, Fred. W chwili, kiedy do niej napisałam i wrzuciłam list do skrzynki, to jakby ogromny kamień spadł mi z serca. Tak bardzo mi zależało, żeby Fred też doświadczył radości i wolności, którą ja znalazłam, że zbyt mocno go naciskałam, a on się zmagał, ponieważ nie był jeszcze gotowy. Jednak chrześcijańskie programy w radiu miały wpływ na nas oboje. W końcu przykład mojego życia przemówił do niego bardziej niż moje słowa i krok po kroczku uświadamiał sobie potrzebę narodzenia się na nowo.
Alma, wiele razy modliłem się, żeby Jezus przyjął moje życie i mi przebaczył. Ale ciągle nie wiem, czy to na pewno się stało.
Biblia mówi, że możemy być tego pewni, Fred. Uklęknijmy i pomódlmy się razem.
Jezu, Ty znasz moje serce. Modliłem się już do Ciebie wiele razy, a teraz przychodzę znowu. Chcę, żebyś był moim Zbawicielem. Wejdź do mojego serca. Weź moje życie i pomóż mi żyć dla Ciebie.
Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję. Od tej chwili wiara Freda rosła. W 1982 roku zrezygnował z pracy i oboje rozpoczęliśmy naukę w szkole dla misjonarzy w St. Paul w Minnesocie. To był trudny rok, pełen wątpliwości, zwłaszcza kiedy musiałam zmagać się z chorobą. Ale dzięki Bożej łasce ukończyliśmy kurs, po czym wróciliśmy do domu i przez 10 lat prowadziliśmy służbę w naszej społeczności. W tym czasie Fred przeszedł zawał serca, a potem wykryto u niego nowotwór.
W dniu, w którym urodził się nasz wnuk, w 1994 roku Fred dostał silnego wylewu, ale Bóg był tak łaskawy, że do końca mogliśmy modlić się, a nawet śpiewać razem. Przez te 2 dni cała rodzina była z nami. A potem Fred odszedł do Pana. Rok po jego śmierci Bóg dał mi pragnienie, by odwiedzać ludzi w szpitalach, spędzać z nimi czas, wysłuchując ich i modląc się za nimi. W tej służbie często przydatna mi była kaligrafia, której nauczyłam się w młodości.
Dzień dobry, Alma. Jak miło, że odwiedzasz pacjentów.
Mam dla każdego mały prezent.
O, jak to pięknie wypisane.
<laughs>
Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Teraz rozumiem, czemu nazywają cię pani Jan 3,16.
W ten sposób mogę dzielić się tym, co Jezus uczynił w moim życiu.
To wspaniała służba, Almo.
Cieszę się, że Bóg nadal może mnie używać.
Biblia obiecuje, że będziemy przynosili owoce także w późnym wieku.
Przez ostatnie 25 lat prowadziłam studium biblijne dla kobiet. Moją największą radością jest przyprowadzanie kogoś do Jezusa. Modlę się, by każdy, kto usłyszy moje świadectwo, odnalazł w nim tę wolność, która dla mnie stała się sensem mojego życia.